Prosty wzór na zarządzanie swoimi finansami. Za każdym razem, kiedy otrzymasz wypłatę lub zastrzyk gotówki, rozdziel to na pięć kategorii. Pierwsza z kategorii to są wydatki stałe. Tutaj przeznaczysz pięćdziesiąt pięć procent Twojej wypłaty. Druga z kategorii to są przyjemności. Dla siebie przeznaczymy dziesięć procent z tego budżetu. Trzecia to jest edukacja. Przeznaczymy również dziesięć procent na kursy, szkolenia i tym podobne. Czwarta z kategorii to inwestycje. Pamiętajmy, żeby cały czas pomnażać swój kapitał, dlatego przeznaczamy każdorazowo dziesięć procent. I ostatnia, dobrowolna, to pomoc. Tutaj w zależności od chęci może być to pięć lub dziesięć procent i przeznaczamy je, aby pomagać. Jeżeli spodobał Ci się ten filmik,